Gdy na jaw wyszedł romans Jeffersona z niewolnicą, Sally Hemings, za skandaliczny uznano związek międzyrasowy i pozamałżeński, a nie to, że kobieta była niewolnicą. Jefferson był pierwszym prezydentem uwikłanym w seksaferę, ale bynajmniej nie ostatnim. Niewielu może dorównać na tym polu Warrenowi Hardingowi, który nie umiał utrzymać swojego wiceprezydenta w spodniach. Nadał mu nawet imię Jerry. Ale Harding nie był jedyny. Lyndon B. Johnson potrzebował szytych na miarę spodni, by pomieścić swojego Jumbo. I chętnie je ściągał, żeby się nim pochwalić.
Wherever the president goes, the White House goes with him.
Tam, dokąd jedzie prezydent, tam podąża za nim Biały Dom.
O B J had many important meetings in the toilet or in the shower or in bed with his wife.
Odbył wiele ważnych spotkań w toalecie, pod prysznicem lub w łóżku ze swoją żoną.
Uh, and it did not matter like where he was going or what he was doing.
Nieważne, co robił. Gdy z nim rozmawiałeś, bez względu na to, kim byłeś, w ogóle się nie krępował.
If you were in conversation with him, it did not matter who you were. These things continued as he went about his day.
Nie tylko Johnson wyznawał luźne łazienkowe zasady. Przekonał się o tym wizytujący brytyjski premier Winston Churchill podczas drugiej wojny światowej.
Just as Churchill was climbing out of the bath, stark naked, F D R just bowled into his bathroom and barked, United Nations at him, because he was so excited that he'd come up with the name.
Gdy Churchill wychodził nagi z wanny, Roosevelt wparował do łazienki i krzyknął O N Z. Tak był podekscytowany wymyśloną nazwą.
And Churchill was standing there naked and just went, good.
Goły Churchill powiedział tylko dobra. John F. Kennedy ryzykował skandal na niemal przemysłową skalę.
John F. Kennedy basically had a conveyor belt of women coming in and out of the Oval Office.
Kobiety przyjeżdżały do gabinetu owalnego jak na taśmociągu.
Secret Service agents used to help smuggle John F. Kennedy's mistresses into the White House.
Agenci Secret Service pomagali mu przemycać kochanki.
They just thought it was part of their job.
Uważali to za część pracy.
And that is why they are called the Secret Service, because whatever they see, they're not going to reveal it.
Właśnie dlatego nazywa się ich tajną służbą. Nie wyjawią tego, co widzieli.
While my answers were legally accurate, I did not volunteer information.
Wyraziłem się precyzyjnie, ale nie ujawniałem informacji. Nawet według współczesnych standardów wszystkich przebił pięćdziesięciopięcioletni Warren Harding, którego administracja była skorumpowana pod każdym względem. Harding regularnie uprawiał głośny seks w schowku na płaszcze, będąc w zasięgu słuchu pierwszej damy Florence. Zwykle z Nan Britton, nastolatką, którą poznał na szlaku kampanii i z którą rok przed wyborami spłodził córkę. Harding był takim ogierem, że nowojorska obyczajówka musiała kiedyś wyważyć drzwi do jego pokoju hotelowego. Wysyłał swoim kochankom pornograficzne liściki miłosne i nadawał imiona ich intymnym częściom ciała.
One of Harding's most famous kind of lines to his press corps is that if I were a woman, I would always be pregnant.
Jeden z jego słynnych cytatów brzmiał: gdybym był kobietą, cały czas chodziłbym w ciąży. Nie umiem odmawiać.
I can't say no.
Nic dziwnego, że zmarł na atak serca po trzech latach urzędowania.
Chodziły plotki, że to Florence go udusiła. sześćdziesiąt sześć lat wcześniej krążyły plotki o innym przywódcy.
Many people in the public think that James Buchanan was our first gay president.
Wiele osób uważa, że James Buchanan był pierwszym prezydentem gejem.
Was he gay?
Czy naprawdę?
Maybe, maybe not.
Może tak, może nie. Wiemy natomiast, że był w długim, bliskim związku z Williamem Rufusem Kingiem, kongresmenem z Alabamy.
What we know for sure is that he had a long-term, close relationship with William Rufus King, who was a fellow congressman from Alabama.
Wcześniej ze sobą mieszkali i żaden się nie ożenił.
What I think is most interesting about James Buchanan is that he bucks heteronormative trends around the presidency.
Najciekawsze jest to, że James Buchanan idzie pod prąd heteronormatywnym trendom dotyczącym prezydencji.
The expectation of the president is that he has a wife.
Od prezydenta oczekuje się, żeby miał żonę.
And this was not lost on his political opponents, who oftentimes through innuendo or outright attacks that we today would classify as nothing but homophobia, used this against him.
Przeciwnicy polityczni często to wykorzystywali, poprzez insynuacje lub bezpośrednie ataki. Dziś nazwalibyśmy to homofobią. Według Buchanana plotki te były fake newsami. W końcu miał większe problemy. Niewiele uczynił, by zjednoczyć kraj podzielony w kwestii niewolnictwa. Pełnił urząd tylko jedną kadencję, która zakończyła się wybuchem wojny secesyjnej. Niemal każdy prezydent był zamieszany w skandale, ale mając się na baczności, masz szansę dołączyć do wielkich głów wykutych w skale. Przynajmniej metaforycznie. Wystarczy wygrać wojnę domową, zakończyć wielki kryzys lub pokonać komunizm.